Legenda o zawistnym mistrzu. Gdy postanowiono wybudować wieżę przy świdnickim kościele, obecnej katedrze, wezwano przed oblicze proboszcza i rady kościoła wybitnego mistrza, który miał się podjąć tego wyzwania. Jednak stwierdził, że sam nie da rady wybudować obu wież. Tak więc budowę wieży północnej powierzył swojemu uczniowi. Był on pewny, że wieża jego ucznia nie będzie się równała z jego. Jednak było inaczej. Wieża północna rosła szybciej. Wśród mieszczan plotkowało się, że uczeń przerósł mistrza. Młody budowniczy był pełen dumy, zaś starszy mistrz zawiści i goryczy. Pewnego dnia wszedł on na rusztowania wieży ucznia i gdy zobaczył w oczach swojego ucznia dumę, ze złości uderzył go w głowę łopatą, strącając go na ziemię. Mistrz na, za swój haniebny czyn został stracony, a na pamiątkę tragicznego wydarzenia wmurowano w mury nigdy niedokończonej północnej wieży kamienną łopatę.
Dziękuję, brawa.